Nie ma to jak na swojej działce. Rosną sobie grzybki. Już drugi obiadek będę miała dzisiaj z modrzewiaczków. O, od wczoraj urosły. Bo wczoraj tu byłam i wyzbierałam wszystko na wczorajszy obiad. Tak. I tak. I tak. A tego maluszka zostawię, niech sobie rośnie. O, są jeszcze? Są. Pod modrzewiami sobie rosną. I tutaj taki ładny. A tu taki malutki, to go zostawię i ten. O tego może sobie jeszcze wezmę. Takiego młodziutkiego. O. I tam gdzieś jeszcze widziałam kanie z daleka. O! Jeszcze tu mam modrzewiaczki. Oho, ho. Zresztą przecież ja nie przejem tylu modrzewiaczków. A, może tam któreś będą robaczywe. To się wyrzuci. Modrzewiaczki na razie nie widzę, żeby był robaczywy. A to? Co to jest? Modrzewiaczek jakiś śliczny, żółty. Ale one malutkie, to na jutrzejszy obiad będzie. A idę, bo z daleka jadąc samochodem widziałam jeszcze to... No, i człowiek się jakoś wyżywi. Kanie. Proszę bardzo. Będzie schabowy. O. No tak. Jeszcze ostatni rzut. O! Jakie bliźniaczki sobie rosną. To wezmę. O. Tak. No, a to są właśnie tutaj te modrzewie i zawsze pod nimi jakieś modrzewiaczki się znajdą.
No ale widzę, że już są tutaj, ale takie malutkie, jakie śliczne, jakie piękne kolory. To sobie je zostawię. I tu też taki malutki. Tu niech sobie rośnie do jutra. O, a tu gałązka modrzewia z szyszkami.